Tak, trudno jest zostać miliarderem, ale jeszcze trudniej jest nim pozostać. Jeśli rodzina i znajomi tylko dowiedzą się, że dana osoba została miliarderem, to ona, ta dana osoba, szybko może przestać być miliarderem, bo znajomi i rodzina zaczynają kombinować, jakby tu zostać milionerami. To nie jedyne problemy miliarderów. Mówi się, że biednemu wiatr w oczy wieje. Bogatemu też wieje w szyby Maybacha. W Londynie opublikowano raport informujący, że wzrost cen na rynku wyrobów i usług dla bogaczy jest trzykrotnie wyższy niż inflacja. No, biedni ci bogaci. Jeszcze rok temu miliarder w Anglii płacił za wino, na przykład Chateau de Wypas, równowartość czterdziestu tysięcy złotych, a teraz musi wysłupać już pięćdziesiąt tysięcy. Wzrosła też cena rocznej karty wstępu do ekskluzywnej siłowni w londyńskim hotelu Dorchester i kosztuje już równowartość dziesięć tysięcy złotych. Ekskluzywność tej siłowni polega na tym, że tam się łatwiej ćwiczy. Ciężarki są lżejsze, sztangi umieszczone są na takich elektrycznych podnośnikach, piłki lekarskie przywiązane są na sznurkach, aby wypełnione helem nie odleciały. Stepery same chodzą, bieżnia sama biega. Temperatura w saunie jest optymalna, dwadzieścia trzy stopnie Celsjusza. Lodowaty prysznic ma temperaturę czterdzieści stopni. Posiadacz abonamentu dostaje na przegub od razu spoconą frotkę. Po przyjściu do tej ekskluzywnej siłowni miliarder może sobie wynająć człowieka, który za niego poćwiczy. Za niewielką dopłatą bogacz może sobie nawet zostać w domu i tylko telefonicznie powiadamia instruktora, które przyrządy ma włączyć, a siłownia dostarczy mu do domu spocony kostium gimnastyczny i mokry ręcznik. Bo wiecie, ekskluzywność snobistycznego miejsca nie polega na tym, że się tam bywa, ale na tym, że się tam należy.